Joanna Rec. Nie jestem sama. Nigdy nie będę sama, powiedziałam do siebie, widząc, jak na mnie patrzy. I tylko czas wyobrażał to sobie inaczej. Jednak nie jestem sama, wiem to od dawna. Za każdym razem otwiera moje oczy, czyta niewypowiedziane myśli, znajduje na nie odpowiedzi i kocha. Wszystko było rozłożone w czasie i nikt nie wiedział, od czego zacząć. Dopiero czas nam pokazał, ile trzeba mieć siły, wiary i zaufania. Że zamiast czekać na niemożliwe, spróbuj powiedzieć jedno słowo. Tak. I to wystarczy. Wtedy czas spojrzał na nas łaskawszym okiem.